Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Ania. Witam na kanale Margaret MyCRAFTime oraz Craft in the Loft. Dzisiaj będziemy tworzyć taki mini harmonijkowy album. Album, który nazwałam Zygzak. Jest to album, o który dosyć często się ostatnio pytacie i mam nadzieję, że uda mi się Wam tutaj pokazać, jak go tworzę. Będą podane też różne, będą podane nie różne, ale będą podane rozmiary albumu na ekranie, także możecie tam też zerkać. Jak widzicie, będę korzystać z kolekcji Baby Girl, a bazę będę tworzyć, nie będę, ale natworzę z czarnego papieru i do samej bazy potrzebujemy półtora kartki, a na 6 kart potrzebujemy tak naprawdę 3 kartki, 3 kartki A4. No ja tutaj mam o gramaturze 225 ten papier. On wystarczy, nie musi być grubszy. Więc na okładkę potrzebujemy dwa paski o wysokości 4 na 6 ósmych cala, czyli 12 cm. Następny jeden pasek będzie szerokość i wysokość na 4 6 ósmych cala, czyli po 12 cm, bo to będzie kwadrat. I taki jeszcze później zobaczycie, będę robić wąski paseczek, on będzie około tam 3,5 cm i wszystkie paski będziemy bigować na pół cala, czyli będzie to mniej więcej 1,3 cm, ponieważ w calach to wychodzi 1,27 cm, więc wydaje mi się, że lepiej w centymetrach sobie to zaokrąglić. Natomiast i już wtedy nic tutaj nie obcinamy i po prostu tą bazę całą sklejamy. Dlaczego każdy pasek tutaj będzie zbigowany? Ponieważ ja na tych grzbietach będę po prostu, te grzbiety będę po prostu wzmacniać, bo można by było tylko jednym paskiem sobie to przykleić do kartki i by byłaby fajna baza, ale wydaje mi się, że jest to jednak album jest użytkowy i jest to z papieru baza, więc dobrze sobie te grzbiety wzmocnić. No i teraz będziecie widzieć, jak to wszystko sobie tutaj powolutku sklejam.
I to jest ten pasek, o którym mówiłam wcześniej. On jest też oczywiście na wysokość 4, 6 ósmych cala i 12 lub 12 centymetrów. No i on jest tak mniej więcej tutaj, mam go na 2,5 cala obcięte, na pół cala biguję, no i mówię, tak mniej więcej sobie tam możecie to odmierzyć, bo on będzie po prostu mi łączył te dwie bazy dłuższe i ten paseczek, który mam tutaj zbigowany na pół cala, doklejam sobie do tego dłuższego elementu i tak sobie połączę te dwa, no tył i przód tak naprawdę sobie to połączę tym paskiem i w taki sposób też sobie wzmacniam grzbiet. Mam nadzieję, że to dobrze jest tutaj widoczne, jak łączę te dłuższe paski, czyli bazę mojego albumu, tył i przód. I pamiętajcie, żeby jak będziecie kleić, żeby na bigi nie naklejać papieru, bo nie będzie Wam się to ładnie składać. No i teraz do tego mam do tych dwóch elementów, czyli do dłuższego i do krótszego, one są też zbigowane po pół cala i sobie łączę tymi wąskimi paskami te dwa elementy. No i to jest takie zamknięcie jakby do środka, ten kwadrat będzie mi zamykał, czyli tutaj ten albumik będzie po prostu cały zamknięty. No i łączę sobie go na magnesy. Ja tutaj sobie je przyklejam taśmą. Dobrze jest sobie, jak będziecie kleić taśmą, to oddzielnie każdy magnes, no bo później trzeba bardzo uważnie patrzeć, żeby ta taśma się dobrze tutaj przykleiła. Ona się troszeczkę na początku sfalowała, więc tutaj sobie poprawiałam. Nie jest dobrze na jednym pasku kłaść dwa magnesy. Także tylko taka rada, żeby jak będziecie używać dwóch magnesów, bo ja mam dosyć słabe te magnesy, no to oddzielnie je sobie klejcie. Czyli tak podsumowując, każdy element, który docięłam, jest zbigowany na pół cala i łączę sobie te wąskie paski pół cala, naklejam jeden na drugi, czyli tą dłuższy element doklejam sobie tym dodatkowym paskiem, który sobie wycięłam i sobie sklejam te dwa dłuższe elementy bazy. No i później trzeci, krótszy doklejam do tego dłuższego i w taki sposób zamykam sobie album. Tutaj macie też podane na ekranie przez jakiś czas wymiary. Natomiast teraz już docinam karty i karty docinam sobie troszeczkę mniejsze. Ja mam niewiele mniejsze od mojej bazy, więc jeżeli chcecie mieć mniejsze, to nic nie szkodzi. To się zamknie. Ważne, żeby nie były tej samej wielkości co baza. I ja mam karty na długość tutaj 7,3 cala, na wysokość 4,5 cala, czyli mniej więcej w centymetrach to wychodzi 18,7 na 11,7 cm. I 6 takich pasków wycinam. I teraz dokładam sobie do bazy i one będą bigowane na 6,3 cala, a w centymetrach 16,20. Czyli podsumowując, docinamy sobie 6 takich pasków na 7,3 cala, a wysokość na 4,5 cala, czyli w centymetrach 18,7 na 11,7. I później te karty bigujemy na 6,3 cala, czyli na 16-20 cm, czyli ten pasek po zbigowaniu, ten węższy, ma być szerokości 1 cala lub 2,5 cm. Wy możecie sobie zrobić, ja sobie najpierw biguję, ale możecie sobie najpierw dociąć, a później zbigować. Nie ma to tak naprawdę żadnego znaczenia. Chodzi o to, żeby karty nie były dłuższe i wyższe od samej bazy. Ja mam bardziej docięte mniej na wysokość niż na długość, także natomiast Wy możecie sobie zrobić, żeby te marginesy były jednakowe. To już będzie tam od Was zależało. Tak jak wcześniej powiedziałam, karty nie mogą być większe lub tej samej wielkości co baza, bo Wam się po prostu nie zamknie. No i teraz kleimy te wąskie paski, które mamy tutaj zbigowane na 2,5 cm, czyli na 1 cal, będziemy sobie naprzemiennie je przyklejać. I pierwszy pasek przyklejam do mojej bazy, do tyłu, czyli do tego środkowego jakby panela. I nakładam sobie oczywiście klej tylko na ten wąski pasek 1 cala lub też 2,5 cm. Po nałożeniu oczywiście kleju przyklejam ten pasek po jakby prawej stronie mojej bazy. Ja tutaj sobie odwróciłam, bo nie chciałam Wam głowy wkładać pod kamerę.
żebyście dobrze widzieli, gdzie on jest przyklejony. I kiedy dobrze on jest przyklejony, tutaj bardzo dobrze sprawdźcie, ponieważ no, to są elementy, które będą pracować. Drugi pasek nakładam z drugiej strony, czyli jakby nakładam na lewą stronę i przyklejam do mojej pierwszej karty. No i po przyklejeniu następny pasek będzie przyklejony na prawą stronę tej karty i w taki sposób no, powstanie nam po prostu zygzak. Czyli tutaj musicie pamiętać, żeby naprzemiennie przyklejać te wąskie paski do kart. Pierwszy pasek, pierwsza karta jest przyklejona do bazy, natomiast wszystkie później te 5 naklejamy już przemiennie na nasze karty. Wtedy ten albumik ładnie będzie tutaj pracował i będzie się ładnie otwierał. Także pamiętajcie o przemiennym przyklejaniu. No i też pamiętajcie o tym, żeby one były równo przyklejone, żeby później te karty nie wychodziły Wam poza bazę.
No i cała baza już jest zrobiona. I no, tą bazę zrobiłam w jeden dzień, tak naprawdę chyba niecałą godzinkę. A na drugi dzień będę oklejać. Także cały album może Wam zająć około 2 godzin do zrobienia. No i jak powiedziałam na samym wstępie, będę korzystać z kolekcji Baby Girl i tutaj wybrałam sobie tylko dwa rodzaje jakby arkuszy, ale najpierw oklejam sobie bazę. Najczęściej jest tak, że oklejamy środek, a na końcu bazę. Ja tutaj zrobiłam sobie na odwrót, ponieważ jest to bardzo malutki albumik, więc mogę też tak zrobić. Oklejam każdy element, nawet te moje brzegi, więc tutaj one jeszcze będą też przez to troszeczkę takie jakby mocniejsze, wzmocnione. A tutaj mamy jakby ciągłość mojego wzoru, ale w związku z tym, że no, nie ma takich długich arkuszy, <laughs> no to, bo on jest dłuższy po rozłożeniu niż 30 cm ta baza, to sobie po prostu doklejam sobie ten sam papier, tylko bez wzoru i później sobie tam na ten element, który mam tutaj doklejony, no to sobie na środek taki zielony paseczek dokleję i nie będzie widać, że ten papier jest łączony. Może tylko powiem, że zawsze sobie jak używam taśmy, to zawsze na nią nakładam też klej, żeby z czasem mi się ta taśma po prostu nie odklejała. Natomiast jeśli chodzi o oklejanie jeszcze albumu, no to ja oczywiście Wam zostawiam wszelką dowolność. Tak jak mówiłam, na początku sobie okleiłam bazę, a później karty. Karty będą bardzo w podobnym klimacie oklejone. Paski okleję sobie wąskie, te, które są te o grubości jednego cala, innym kolorem, zielonym, tak żeby one mi się tutaj wyróżniały. Także zostawiam Was na chwilę i jak okleję, no to do Was wracam i będziemy już przyozdabiać okładkę.
Teraz się zastanawiam, który odcień papieru sobie tutaj użyć, no ale w końcu zdecydowałam się na tą kratę, ona jest troszeczkę delikatniejsza, nie będzie aż tak takiej wielkiej różnicy. I pamiętajcie, że jeden pasek jest szerszy. To jest ten pasek, który jest przy pierwszej karcie przyklejony. I tutaj trzeba po prostu uważać, jak będziecie sobie docinać, żeby z automatu nie dociąć wszystkich pasków o tej samej szerokości. To jest ten pasek, o którym mówiłam wcześniej i on jest szerszy, bo jest po prostu doklejany do bazy. Dlatego jest tam parę milimetrów szerszy. No i mamy już przyklejone, oklejone całą bazę. I teraz będę robić dziurkę, żeby nałożyć nit, ponieważ łatwiej będzie się otwierać wtedy album. I oczywiście do tego nitu, a może nie tyle oczywiście, ale będzie przyczepiony chwost, który zrobię sama z nitki bawełnianej. I tutaj będzie też zielony kolor tego chwostu. Oczywiście <laughs> nie miałam super idealnego koloru, no bo w moich zapasach nie mam każdego koloru, więc no musi ten zielony tutaj podpasować mi. Chociaż na tej grafice te zielone listki są bardzo zbliżone do mojego koloru chwostu. Zawiązuję go tak, żeby jeszcze takie niteczki wystawały, no będzie taka dodatkowa ozdoba. Być może zastanawiacie się, dlaczego chwost, ponieważ w wyzwaniu Margaretka ja sobie z tych 12 haseł wybrałam 3, kokarda, embossing i chwost. No i chwost już mamy zrobiony, kokardka będzie też zrobiona, ale to wszystko po kolei. Najpierw tutaj wybrałam sobie na moją okładkę taką dziewczynkę i wzmacniam ją podklejając czarnym papierem. Kiedy on już się dobrze już to wszystko sklei, no to sobie to wytnę. A tymczasem jeszcze do środka przygotowuję sobie kopertkę, która jest też w elementach do wycięcia z kolekcji Baby Girl. Na początku tutaj chciałam ją zrobić w 3D, ale przecież Przypomniało mi się, że mój albumik jest dosyć płaski, więc musimy zrobić kopertkę też na płasko. A dlatego tutaj kilkakrotnie tak tutaj ją biguję. Ale to nie będzie widać, ponieważ jak ona będzie sklejona, to te bigi, które zrobiłam, niepotrzebnie się schowają. I moją kopertkę zamknę na też ten sznurek bawełniany. Podklejam sobie ten sznurek od spodu i później będzie ona zawiązywana. Więc w ten sposób mam już następne hasło kokarda, chociaż to będzie nie kokarda, lecz kokardka. Ale jak później zobaczycie, już na sam koniec jeszcze zawiążę sobie tutaj wstążkę, która będzie zawiązywana też na kokardkę, więc będzie to moje drugie hasło z margaretki. I na koniec jeszcze zobaczycie, jak użyję embossingu na gorąco. Do ozdobienia okładki użyję też kwiatków, które są do wycięcia. Są one na oddzielnym arkuszu razem z listkami i też są dostępne w sklepie. Oczywiście wszystkie produkty, które użyłam do zrobienia tego albumu, no to na pewno znajdziecie poniżej linki i będzie można sobie zakupić w sklepie Margaret. Też użyję tutaj do ozdoby, do środka tagu, który jest też w tej kolekcji i tego podklejam, żeby móc włożyć tam jeszcze jakieś zdjęcie lub jakieś może zapiski. Kopertkę przyklejam na pierwszej wewnętrznej stronie albumu. Dobrze ją podklejam, żeby sznureczek był mocno zamocowany, żeby tutaj się nie odwiązywał. Końcóweczki tylko sobie tutaj zawiązuję na szupełek, żeby przy użytkowaniu się po prostu nie rozwiązywały. Zostawiłam je dosyć długie, ponieważ on jest dosyć cienki ten sznureczek, więc łatwiej będzie to po prostu zawiązać. Moja okładka nie będzie jakoś bardzo rozbudowana, ale mimo wszystko podklejam dziewczynkę na dystans, żeby nie było tutaj tak aż bardzo płasko. No i przyklejam sobie oprócz dziewczynki kwiatki, trochę gazy, kwiatki, które wycięłam i listki. I tak naprawdę to już będzie prawie wszystko. Na koniec tylko użyję jeszcze napisu.
No i wybrałam sobie koniec końców napis album, chociaż na początku widzieliście inną tekturkę, ale w trakcie robienia oczywiście <laughs> zmieniłam pomysł i tak, no tak u mnie zawsze jest. No ale tak, no teraz będziemy embosować. Ja bardzo rzadko używam tej techniki, ale mam niektóre proszki do embossingu, więc użyję tutaj. Najpierw używam białego i oczywiście kiedy już go tutaj podsuszę, czyli on mi się tutaj ładnie wtopi, no to mogłabym go tak zostawić, bo to ładnie wygląda, ale oczywiście jak to ja muszę zawsze trochę zakombinować, więc używam sobie jeszcze embossingu tutaj zielonego, tego proszku. Jak widzicie, dopiero go otworzyłam, a kupiłam go już może z 2 lata temu. I nie boję się aż tak mocno, że będzie to taki ciemny kolor, ponieważ zaraz zobaczycie, co się tutaj wydarzy. Jeżeli lubicie kombinować, to zobaczcie, po podgrzaniu ten proszek fajnie się tak wtopi i nada takiej fajnej struktury ta druga warstwa. Nie będzie idealnie biały, tylko gdzieniegdzie wejdzie w te zagłębienia ten proszek, więc jeżeli chcecie pokombinować w taki sposób, to możecie się pobawić, ponieważ można sobie zrobić naprawdę przeróżne kolory, dwu-, trzykolorowe, tęczowe i tak dalej. No i ten napis zembosowany przyklejam tutaj na moją już okładkę. Tylko pamiętajcie, że jak będziecie nakładać proszek za proszkiem, no to żeby pierwszą warstwę sobie zawsze dobrze podgrzać, żeby proszek tutaj Wam nie, no żeby się dobrze wtopił w tą tekturkę. No i album mamy już gotowy. Zobaczcie, no tak to się prezentuje Myślę, że dosyć fajnie. To, że jest taki malutki i jest w miarę jednolite są te arkusze tutaj, to też ładnie to wygląda. No ale jeszcze już przy oglądaniu na koniec mojego albumu stwierdziłam, że jeszcze dodam jeden element <laughs> na przykład na jakiś ten <clears throat> jakieś dodatkowe zdjęcie. Na koniec zakrywam sobie łączenie moich papierów. Używam paska, który jest też paskiem ozdobnym w moim albumie, więc jest to takie dosyć jednolite. No i tutaj sobie też ten element podkleiłam czarnym papierem, żeby było wszystko jednakowe i robię z tego też kieszonkę. Ona nie jest bardzo rozbudowana, ale zawsze będzie można coś tam dodatkowego włożyć. No i jak wspomniałam na końcu, został ostatni już element i tutaj łączę sobie sznurek ze wstążką i zawiązuję sobie. Nie przyklejam go na stałe, chociaż można sobie podkleić, wtedy on się nie będzie tutaj przesuwał. Ale jeżeli ktoś będzie chciał sobie zdjąć tą wstążkę, bo będzie mu będzie przeszkadzać, to zostawiam taką możliwość i będzie po prostu wtedy albumik bez wstążki. I w taki sposób mam już zrobione hasło na wyzwanie Margaretka, kokarda, embossing i chwost. Jeśli chcecie więcej informacji na temat tego wyzwania, to serdecznie zapraszam na naszą grupę na Facebooku Margaret MyCraftime and You. Tam znajdziecie więcej szczegółów i ja tylko może powiem, że na koniec każdego miesiąca wybieramy zawsze jedną pracę i z tego wyzwania można wygrać bloczek papieru wraz z dodatkami. A ja już Wam serdecznie dzisiaj dziękuję. Zostawcie serduszko i komentarz, będzie mi bardzo miło i zapraszam na następne tutoriale. Pa, pa!